Siemanko, z tej strony Lampa. Tym razem przeniesiemy się do gry Battlefield trzy, a to z okazji wyjścia na świat nowego dodatku o nazwie Dogrywka. Dostarcza nam on cztery nowe mapy. Monolit Markaz, Pałac Azadi, Bazar Talah oraz Epicentrum. Dostajemy też nowy tryb gry, jakim jest szabrownik, który właśnie możecie oglądać na moim gameplayu. Tryb polega na tym, że odradzamy się z wybranym przez siebie pistoletem i umiejętnością drużynową i naszym zadaniem jest utrzymanie kontroli nad flagami, biegając po mapie i szukając coraz to lepszych broni. Minusem jest to, że znalezione bronie mają małą liczbę magazynków, co za tym idzie naboi. Zwycięzcą trybu zostaje drużyna, która utrzyma kontrolę nad większością flag, czyli tak jak w zwykłym podboju. Oczywiście na nowych mapach będziecie mogli pograć na starych trybach, takich jak szturm czy drużynowy deathmatch. Na niektórych z nich będziecie mogli spotkać nowe pojazdy, takie jak Humvee, Wodnik czy Van. E A udostępniło nam również kilka nowych zadań. Musimy wygrać trzy rundy na nowym trybie, a w zamian dostaniemy kuszę. Skoro już jesteśmy przy tej broni, to powiem trochę o niej. Kusza w Battlefield trzy może posiadać cztery bełty. Podstawowy, kumulacyjny z ładunkami C cztery, skanujący z czujnikiem oraz wyważony o dużym zasięgu oraz średniej sile rażenia. Wszystkie bełty możemy odblokować za ukończenie odpowiednich zadań. To by było tyle opisu o dogrywce. Zostawiam was z moim gameplayem. Pamiętajcie o komentowaniu i subskrybowaniu. Do usłyszenia.
Uważajcie, macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza.
Cel został zneutralizowany. Odbiór. Zneutralizowaliśmy cel, powtarzam, zneutralizowaliśmy cel, odbiór. O w dupę, wróg przejął wszystkie cele. Weźcie się w garść, odbiór. Do wszystkich zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Na ziemię granat! Zneutralizowaliśmy cel. Odbiór! Te kutasy już tu są!